Maszerując plażą od Świętoujścia w stronę Wisełki, napotkałem takie ciekawe stanowisko botaniczne, na którym znajdują się dwa dęby i dwie olchy. Niewielkie, niewielkie te dęby. Nie rokuje im większego rozwoju na przyszłość. Tym olchom zresztą też, bo to są nietypowe dla nich miejsca. No ale tutaj jakoś wysiały się ich nasiona i się zadomowiły, bo jest to dość trudne środowisko. Na piachu to jedynie sobie dobrze radzi sosna i brzoza. No ale jest tutaj ta olcha i jest ten dąb i to są takie wielkości takie typu jak te japońskie drzewka bonsai, to podobnie te olchy, takie niezbyt duże, nie rozwijają się, nie mają głównego pnia, bardziej tak jak krzak, wiele tych rozgałęzień i sobie tutaj rosną, korzystając z odrobiny ziemi, która się tutaj gdzieś tam znajduje między tym piachem i tutaj w tej odrobinie tej ziemi tutaj w tym środowisku dla nich nieprzyjaznym sobie tu zrobiły te stanowiska. <clears throat> No, bardzo mało tu mają wilgoci, więc rozwijają się bardzo powoli i są skarłowaciałe. No i też cały czas mają kontakt, dość często mają kontakt ze słoną wodą, z wiatrem, który niejednokrotnie też zawiera taką słoną tą wilgoć, która osiada tutaj na ich liściach, na korze. Także ciężko im się tutaj żyje. Tu jest ten dąb. No, dąb ma takie stanowisko tutaj. Pień jest podwójny i sobie tak tutaj rośnie. Tutaj się zadomowił. Nie wiadomo, jak to długo potrwa, bowiem morze cały czas pracuje. Co jakiś czas zabiera fragment tego klifu. Morze znajduje się tu bardzo blisko. Tu zresztą widać po tym uschniętym drzewie, że podmywa go niejednokrotnie. Za jakiś czas go też zabierze do siebie, jak go podmyje. Do plaży jest, ta plaża ma kilka metrów.
Około 20 może metrów ma i już jest morze, także morze tutaj to pracuje i sobie podchodzi tak bardzo daleko. Znaczy niedaleko, no pokonuje tą plażę i zabiera, co jest w stanie. O, zresztą to drzewo, które tutaj pokazałem jakiś czas temu, nawet nie jakiś czas temu, ale ono jeszcze sobie żyje, bo nie zwróciłem uwagi, ale jeszcze te liście tej olchy tutaj są tegoroczne. Także susza, która jest, spowodowała brak dostępu, no i one obuschły. Ale tak ta część tutaj jeszcze wytrzymuje. Pozostała część tego drzewa, to już pozbawiona kory, jest martwa. A ta gałąź tutaj od strony południowej jeszcze sobie żyje. Także bardzo ciekawe stanowisko takie botaniczne. Te dwa dęby i te olchy, bonsai. Taka naturalna kompozycja. <clears throat> No nie jeden ogrodnik by miał problem, by coś takiego stworzyć. Naprawdę to wygląda bardzo ładnie. Te drzewa są w takiej minimalnej wielkości. Zazwyczaj wielkie tylko spotykam. A tutaj właśnie takie skarłowaciałe. Zresztą wyżej też takie sobie rosną. Starają się tak jakoś zadomowić i poradzić sobie z tymi niesprzyjającymi warunkami. Tu też trochę roślin obok nich znajduje się takich typowych, co żyje w takich warunkach z kolcami odpornych na te niesprzyjające warunki. A tutaj jeszcze jedno takie ciekawe stanowisko. Też widzę dąb, brzozy, sosny, tak, jakieś krzaki. Tutaj taka roślinka. Próbowałem jej owoców w niewielkiej ilości. Trochę gorzkawe były, ale żyje. Także tu jest jeszcze taka roślinka. No i tu jest głóg. Głóg albo róża, ale jest. Sobie tutaj wyrosła. Jest to niezbyt jeszcze wiekowo zaawansowany roślina. Widziałem ją nieraz wieloletnią i na kilkanaście metrów potrafi przyczepić się do pnia drzewa i sobie tam na szczyt szybować, szybować i ma kilkanaście metrów. Ta łodyga jest wtedy już taka, robi się bardzo drewniana, gruba Ale potrzebuje wzmocnienia, bo jest na tyle elastyczna, że się bez podparcia wygina. Także tu jest jeszcze coś. Tam też widzę, jakieś owoce są. Owoce pomarańczowe. Nie wiem, czy to nie jest... Wiedziałem, jak się to nazywa. O, tu jest też to posiadające te owoce. Rokitnik. Tak, to jest chyba rokitnik. Tu jest rokitnik, ten usech. I tam w głębi jest kolejny rokitnik. Tam, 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 tam. Tam jest. O, przebijają się takie spod tej sosny pomarańczowe owoce. Tak to wygląda. Także flora tutaj tego fragmentu klifu bardzo fajna. Te drzewa są no, bardzo ładne. Bardzo ładne, prócz tych nudnych sosen, te olchy i ten dąb jeszcze sobie trochę pożyją. Będzie większy sztorm, to możliwe, że podmyje i pozabiera je w końcu. Albo pozabiera tą resztkę ziemi i one obusechną.